Dzień dobry, nazywam się Sebastian Panasiuk, pracuję w firmie Wygodny Rower. Tematem, którym dzisiaj się zajmiemy, jest regulacja przerzutki. Najbardziej popularną przerzutką miejską jest Nexus trzybiegowy. Na szczęście producent tej piasty zadbał o to, żeby regulacja jej nie była jakaś problemowa i oznaczył miejsce, w którym ma się stykać na drugim biegu wodzik tej piasty. Jak widać, jest troszeczkę nierówno. Do regulacji można użyć kombinerek. Do przestawienia tego żółtego punktu służy ta oto śruba. Dokręcając bądź odkręcając ją, ten punkcik się przestawia. Na koniec na sterowaniu dokręcamy nakręteczkę kontrującą kluczem dziesięć i biegi są wyregulowane.